Wejść! Samuel Spade. Witam. Co pana sprowadza do Koronet?
Nie wiem, jakiś dzieciak sprawiał kłopoty. Musiałem się nim zająć.
Walter. Wysłałem go w poszukiwaniu ptaka.
Jakiego ptaka?
Sokoła. Statuetki.
Nie wiem, o co chodzi.
Pozwoli pan, że <clears throat> przedstawię panu koroniki maltańskie. Jest w nich mowa o zakonie. W szesnastym wieku maltańscy kapłani przenosili statuetkę sokoła. Była to czarna, malutka statuetka, posążek. Był tak cenny, że bronili go nawet własnym życiem. W pewnym momencie bali się, że zostanie on skradziony, ponieważ sława sokoła sięgała poza granice klasztoru i niestety mnisi się przestraszyli i postanowili przenieść go w bezpieczniejsze miejsce. Podróżowali bez eskorty, żeby nie wzbudzać podejrzeń i w miarę łatwo przedostać się przez niebezpieczne drogi, ale no niestety ich plan zawiódł. W czasie podróży napadł ich pirat, który ukradł im statuetkę i zniknął. Niestety wraz z nikczemnikiem znik- zniknął ostatni ślad po posążku. Przez setki lat ślady istnienia sokoła pojawiały się na całym świecie. To tu, to tam. Zniknął na parę lat, znowu ktoś o nim usłyszał. Lecz dopiero kilka lat temu dowiedziałem się, że jest w Konstantynopolu. U niejakiego generała Kemidowa, który niegdyś dowodził radzieckimi armiami podczas drugiej wojny światowej. Między innymi w Stalingradzie. No, jest to weteran.
Czego ode mnie chcesz?
Statuetki.
Naprawdę. Mam wiele statuetek.
Ta jest wyjątkowa. Jesteś zbieraczem, więc na pewno ją posiadasz. Malta. Przełom szesnastego i siedemnastego wieku. Obiekt kultu. Niewielka, czarna, pokryta emalią.
Mam. Co w związku z tym?
Musimy ją oddać.
Dlaczego?
Ona należy do mnie. Nad tą statuetką ciąży klątwa. Każdy poprzedni właściciel nie żyje. Maltańscy mnisi, którzy zginęli w obronie. Piraci, którzy ją zrabowali. Tureccy żołnierze, którzy ją odzyskali. Wszyscy. Każdy arystokrata, który miał ją w swoim posiadaniu, w międzyczasie również nie żyje. Kurierzy, przez których została do ciebie dostarczona, również nie żyją. Żaden nie zginął śmiercią naturalną.
Koniec rozmowy.
Ej! Ej!
Koniec.